Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem jest pan Ireneusz Pawlik, kierownik oddziału Państwowej Inspekcji Pracy w Gorzowie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Witam pana redaktora, witam wszystkich, którzy nas oglądają.
Proszę powiedzieć, czy w obecnych czasach, w których żyjemy, kiedy na topie są tak zwane, nie wiem, umowy śmieciowe, umowy o dzieło, teraz no, uchwałodawcy się tym zajmują, ale czy inspektorzy pracy, no to trochę dziwnie zabrzmi, mają dużo pracy, w sensie czy często są łamane prawa pracownicze?
Tak, no paradoksalnie to wygląda w ten sposób, że jeżeli jest gorzej na rynku pracy, a obecnie jest gorzej na rynku pracy, to od razu mamy więcej pracy. Częściej są łamane przepisy prawa pracy i w związku z tym pracownicy nie godzą się na niewłaściwe traktowanie ich i często przychodzą do nas, składają skargi, proszą o interwencję. Tak, można powiedzieć, że mamy więcej pracy.
Ale jakie prawa są najczęściej łamane? Czego pracodawcy nie przestrzegają? Z czym najczęściej przychodzą do Was ludzie?
Tak, muszę powiedzieć, że my oprócz tego, że no jesteśmy taką instytucją interwencyjną też, jeżeli chodzi o nieprzestrzeganie przepisów prawa pracy wobec pracowników, to też wykonujemy swoje jakieś takie narzucone zadania, gdzie nam centrala narzuca, więc między innymi patrzymy, jak właśnie wynagrodzenia są płacone, jak wygląda bezpieczeństwo pracy przy przewozie materiałów niebezpiecznych i tak dalej. No ale tutaj skupmy się na tym, że właśnie interweniujemy. Skarg jest kilkaset już i to świadczy o tym, że faktycznie pogarsza się przestrzeganie przepisów na rynku pracy. Najczęściej przychodzą pracownicy, bo się nie godzą na to, żeby ich w jakiś sposób wykorzystywać, a więc dotyczy to szeroko rozumianych wynagrodzeń. Mówię szeroko rozumianych, bo tutaj wchodzą również też i świadczenia związane z godzinami nadliczbowymi, z nieprzestrzeganiem przepisów o czasie pracy, który się przekłada na wysokość wynagrodzenia, niepłacenie ewentualnie diet lub też zaniżonych diet i z tym problemem ludzie przychodzą najczęściej, ale teraz ostatnio również przychodzą ludzie w związku z tym, że są zwolnienia. Pracowników firmy zwalniają, no i chcą wiedzieć, czy
Postępują.
postępiono, czy właściwie są przestrzegane wobec nich przepisy prawa pracy.
No właśnie, no, przychodzi pracownik, ale nie jest tak, pan nie obserwuje tego, wiele lat pan pracuje w inspekcji pracy, że ludzie jednak boją się, że no co, przyjdę, jestem źle traktowany, bo to widać, albo nierówno z innymi pracownikami, Przyjdę, powiem, naskarżę do inspekcji pracy i zaraz zostanę zwolniony.
Tak, no widzimy ten problem. Ludzie mają dylematy właśnie, czy zgłosić, czy nie zgłosić. Chociaż muszę powiedzieć, że no dzielą się na dwie grupy, a więc pracowników czynnie pracujących i tych pracowników, którzy zostali już zwolnieni bądź odeszli sami od pracodawcy. Ci nie mają skrupułów i właśnie mówią, jak to faktycznie było, piszą skargi, ujawniają swoje dane, że możemy ujawnić, że jest to kontrola związana ze złożeniem skargi przez danego pracownika. To nam ułatwia
Właśnie, że wejdę panu w słowo, to ułatwia, prawda, przeprowadzenie kontroli, jeżeli pracownik wyrazi zgodę na ujawnienie swoich danych, a nie występuje anonimowo.
wyrazić zgodę. Ujawnienie swoich danych. Tak. Tak, zdecydowanie ujawnia, bo idziemy prosto i mówimy wprost, że dotyczy tego pracownika i proszę przedstawić wszystkie dokumenty związane z zatrudnieniem. Natomiast jeżeli ktoś nie wyraża zgody, no to musimy kluczyć, musimy wszystko robić, żeby po prostu nie ujawnić, że to jest wynikiem jakiejś interwencji. No i czasami są to takie sytuacje, gdzie ten pracownik najpierw przychodzi do pracodawcy i o coś tam się ubiega. Pracodawca oczywiście nie spełnia jego oczekiwań, no więc później przychodzi do instytucji, jaką jest Państwowa Inspekcja Pracy, no i my wszczynamy kontrolę. No i ten się często, powiedzmy, pośrednio dowiaduje, bo my nie ujawniamy. Jeżeli mamy zakaz, to nie ujawniamy, że jest to kontrola związana z jakąś tam skargą, ale często się domyśla. Czasami nawet fałszywie się domyśla, ale no, tak pracodawcy reagują. No i właśnie ci pracownicy, którzy jeszcze pracują, mają te obawy, że pracodawca będzie chciał się z nimi rozstać. I niechętnie czasami przychodzą i składają jakieś skargi. Mówimy wprost, że czasami nie da się, bez ujawnienia swojej tożsamości, nie da się załatwić tej skargi. No chociażby jak ktoś pracuje na czarno, nie ma go nigdzie w ewidencji, no więc nie możemy powiedzieć, że i szukać, że gdzieś taki pracownik pracował, bo jego fizycznie, że być może, bo jego fizycznie nie ma.
Że być może, prawda?
Musimy wprost powiedzieć, o takiego chodzi. No często korzystamy tutaj z monitoringu, również żeby potwierdzić, że faktycznie ktoś tam świadczył pracę. No ale to są nasze metody docierania do faktów i żeby potwierdzić tą faktyczną rzeczywistość.
Tak musicie swego rodzaju śledztwo przeprowadzić.
No takie śledztwo, dochodzenie, można powiedzieć, tak, to jest związane z kontrolą.
A jak to jest? Zdarzają się takie absurdalne roszczenia w stosunku pracowników? Czy w większości, no na pewno w większości przypadków ludzie, którzy przychodzą do inspekcji pracy, są tak zdeterminowani i wiedzą, że są poszkodowani, ale czy przychodzą ludzie po prostu, nie wiem, bo mi się należy, bo Bo tak?
Nie, już takich nie ma, bo mi się należy i próbują coś tam naciągnąć. Myślę, że na tyle są już teraz świadomi ci pracownicy, zresztą tyle szkoleń jest, można czerpać wiedzę z internetu, z publikacji, z telewizji, bo o tych sprawach się mówi. Nie ma już takich wprost, gdzie naciągają, z tym, że są sytuacje, gdzie nie możemy tego potwierdzić, nie ma żadnych jakichś dowodów. Zwłaszcza tu chodzi o takich, którzy nie pracują na stałe, tylko jakoś dorywczo przychodzą, nawet świadkowie nie potrafią ich zidentyfikować, bo to był jakiś pan, ale nie wiedzą, czy to był ten, czy nie ten. Wizerunkami się jeszcze nie posługujemy. No i tu są pewne kłopoty, żeby ustalić, czy faktycznie tak było. Jeżeli z kolei jest spór, bo są i takie sytuacje, że pracodawca mówi nie, nie zgadza się, bo nie był ewidencjonowany czas pracy, że ten pracownik nie pracował w godzinach nadliczbowych, on z kolei twierdzi, że pracował w tych godzinach liczbowych, no to jest spór, to inspekcja pracy nie może tego rozstrzygnąć, sprawa musi trafić do sądu. I to sąd ostatecznie da wiarę albo temu, albo temu, tej stronie, albo tamtej stronie, no i ewentualnie wyda jakiś wyrok.
Inspekcja Pracy jakie ma kompetencje? Jak daleko możecie się wy jako inspektorzy posunąć? Nie wiem. No chyba tylko albo skierować sprawę, tak, do sądu, czy albo nałożyć mandat?
Nie, my mamy dosyć szerokie kompetencje. Możemy wchodzić o każdej porze dnia i nocy i kontrolować, jeżeli się praca odbywa, z tym, że musimy mieć też upoważnienie, to wprowadziła ustawa o swobodzie działalności gospodarczej, ale są wyjątki, gdzie jeżeli jest bezpośrednie zagrożenie dla życia bądź zdrowia, nie musimy mieć żadnych upoważnień, możemy wejść bezpośrednio do takiego pracodawcy, mu tam donieść w ciągu 3 dni później to upoważnienie. I no, jeżeli stwierdzamy, no, pracujemy przede wszystkim na dokumentach, ale możemy również przesłuchiwać pracowników, możemy innych wzywać, inne osoby, które mogą się przyczynić do tego, żebyśmy dociekli tej prawdy rzeczywistej. No, mamy takie uprawnienie. Możemy również legitymować, sprawdzać tożsamość pracowników, ale nie tylko, nawet osoby, które są w danym zakładzie pracy. No, jest to związane z legalnością zatrudnienia. No i jeżeli stwierdzamy nieprawidłowości, no jesteśmy taką instytucją represyjną, bym powiedział, nakładamy mandaty, bądź też kierujemy sprawy do sądu karnego, bo niektóre występki, że tak powiem, pracodawców są traktowane jako wykroczenia, są zapisane w katalogu wykroczeń i w takiej sytuacji inspektor pracy musi wszcząć postępowanie karne administracyjne. Mówię, że my działamy podobnie jak prokuratorzy, tylko oni w oparciu o kodeks karny, natomiast my w oparciu o kodeks pracy.
Kodeks pracy. Można powiedzieć, że pracodawcy sobie na wiele pozwalają?
Myślę, że już teraz pracodawcy chcą przestrzegać przepisów. Zmieniło się przez te ostatnie 20 lat bardzo wiele i w mentalności pracodawców, i pracowników.
Nie, często myślę, że to jest związane z jakąś z trudną sytuacją pracodawcy. Nie ma takich jakichś ordynarnych oszukiwań tych pracowników już teraz. Warunki pracy się zdecydowanie też poprawiły. Jak mam taki ogląd jeszcze sprzed 20 lat, jest faktyczna poprawa.
Pan mówi, że właśnie kilkaset takich zgłoszeń na łamanie praw pracowniczych. Oczywiście nie chcemy wymieniać żadnej nazwy, bo ja nawet nie wiem, ale czy można powiedzieć w Gorzowie jest, nie wiem, jakiś taki zakład pracy, z którego najwięcej napływa?
Nie, nie ma takiego zakładu.
To są takie...
Tak, to są takie pojedyncze. Nie ma takiego zakładu, gdzie by spora ilość tych skarg napływała. Są to pojedyncze, ale muszę tutaj też powiedzieć, że to są najczęściej firmy małe. Małe. Duże ewentualnie, jeżeli popadną w jakieś kłopoty, ale kłopoty finansowe, gdzie nie wypłacają w terminie wynagrodzeń, no to w ten czas z takich zakładów mamy no, jakieś tam skargi. Natomiast tak generalnie to chodzi o takie małe firemki.
Inspektorzy muszą reagować na każdy sygnał, nawet ten anonimowy. Na przykład, nie wiem, no, mój znajomy pracuje w fabryce śrubek na przykład i wiem, że tam u niego są łamane prawa pracownicze, ale on się boi tego powiedzieć i przychodzę ja zgłosić, że wiem, że coś tam jest, ale do końca nie wiem co. I teraz, czy inspektor musi na taki sygnał zareagować, czy też nie?
Powiem tak, jeżeli to jest skarga imienna, z imienia i nazwiska, to musimy zareagować w ciągu 30 dni.
No, ale nawet jeżeli nie jestem bezpośrednio związany z tym zakładem?
No tutaj mamy, tu powiem tak, nie często
Skrajne sytuacje.
wiemy, że to jest ktoś, kto nie ma związku z tym zakładem, ale oceniamy też pod względem jakiejś wrażliwości społecznej. Jeżeli to są wynagrodzenia, bądź też ktoś nas zawiadamia, że może dojść do jakiegoś wypadku, to w takiej sytuacji interweniujemy, nawet interweniujemy w oparciu o anonimy.
No właśnie, bo to chodzi o to, żeby działać też prewencyjnie, tak?
Natomiast jeżeli ktoś jest, tak, jeżeli ktoś jest wymieniony z nazwiska i imienia, no to w ten czas kodeks postępowania administracyjnego tu nas zobowiązuje do tego, żebyśmy w ciągu 30 dni załatwili sprawę.
Można powiedzieć, że Państwowa Inspekcja Pracy współpracuje z kimś, znaczy, no właśnie, czy wy macie inne inspekcje, które są dla was partnerami, nie wiem, na przykład inspekcja handlowa, czy właśnie prokurator, czy policja?
Tak, my współpracujemy z innymi organami kontrolnymi, tak samo jak z nami współpracują również też inni. Mamy to zapisane w porozumieniach, no i bardzo często współpracujemy z policją, zwłaszcza przy wypadkach, z prokuraturą, zwłaszcza przy wypadkach, z ZUS-em, no i jeszcze z innymi. Ale to są nasi tacy najważniejsi partnerzy.
Bo często jest tak, ja pamiętam taką sytuację jakby z mojego życia rodzinnego, kiedy moja ówczesna dziewczyna pracowała w sklepie spożywczym i przyjechała kontrola zarówno inspektorów pracy, sanepidu, inspekcji handlowej. To można powiedzieć już taki chyba zmasowany atak był. Był to sklep spożywczy, pamiętam, dawno temu.
Być może, że dawniej mogło do tego dojść. Na dzień dzisiejszy właśnie, o której wspomniałem, tej ustawie o swobodzie działalności gospodarczej wyklucza, żeby co najmniej dwie kontrole były prowadzone naraz. Oczywiście nie dotyczy to Państwowej Inspekcji Pracy, dlatego że jest taka podpisana czy ratyfikowana konwencja Międzynarodowej Organizacji Pracy i nas wyłącza tutaj z tego ograniczenia. Ale mogły być to zupełnie przypadkowe kontrole, mogły być zupełnie dotyczyć czegoś innego.
To nie było tak kiedyś, bo ja teraz tylko sobie przypominam, że był to chyba rok 97 albo 6. Że nie mogło być tak, że po prostu te trzy firmy, inspekcje się umawiają i wjeżdżamy razem?
Tak, to w ten czas mogło tak być. Zresztą często my również z Państwową Inspekcją Sanitarną prowadziliśmy wspólne kontrole. Tak, nawet to było takie zalecane, żeby nie powielać jakichś problemów.
No wtedy można wyłapać więcej, prawda? Wy działacie na swoim obszarze prawa pracy, ktoś pod kątem sanitarnym, sanepid.
Tak. Tak, chociaż mamy takie uprawnienia, że powiedzmy, jeżeli chodzi o warunki pracy, możemy wszystko kontrolować, tak samo jak ma część tam Państwowa Inspekcja Sanitarna, chociaż oni są związani bardziej z środowiskiem pracy, no ale my dodatkowo jeszcze możemy kontrolować zagadnienia prawne, a więc wynagrodzenia, urlopy, czas pracy, ochrona pracy młodocianych, rodzicielstwo. Więc mamy tutaj rozwiązywanie umów o pracę, nawiązywanie stosunku pracy. No mamy tutaj więcej, bym powiedział, tych zagadnień do sprawdzenia.
Powiedział pan właśnie, że współpracujecie wcześniej także z policją przy wypadkach. To jest chyba też trudne, bo to chyba policjant oczekuje waszej najpierw opinii, czy doszło do złamania praw pracowniczych, czy ten pracownik mógł być, nie wiem, w tym miejscu o tej porze, bo wtedy wiadomo, że jeżeli jest to wypadek śmiertelny, no winę albo będzie to wina pracodawcy, albo nie będzie to wina pracodawcy.
Tak, no robimy dwie różne, bym powiedział, czynności, chociaż w tej samej sprawie, ale my jako wyspecjalizowany urząd w zakresie badania wypadków przy pracy badamy pod kątem przede wszystkim przyczyn, jakie doprowadziły do powstania wypadku, bo to jest całą intencją prowadzenia tego postępowania, żeby w przyszłości nie było podobnych wypadków.
I współpracując właśnie z policją, z prokuraturą przekazujemy nasze wyniki kontroli do prokuratury, no i pod kątem później ewentualnie winy prowadzą dodatkowe jeszcze czynności.
Inspektorzy pracy albo kandydaci na inspektorów pracy przechodzą jakieś specjalne szkolenia, nie wiem, właśnie z zakresu dochodzenia na przykład.
Tak, żeby zostać inspektorem pracy,
No właśnie, jakie są kryteria, jakie są wymagania?
no trzeba mieć ukończone studia wyższe drugiego stopnia, trzeba być magistrem co najmniej. I od czasu do czasu mamy taki nabór do inspekcji pracy. Ostatnio szukaliśmy kogoś ze specjalizacją budowlaną. No i znaleźliśmy taką osobę. Prawie że półtora roku uczy się we Wrocławiu, w takim ośrodku szkolenia Państwowej Inspekcji Pracy. Zdobywa wiedzę teoretyczną i praktyczną u nas, to jest naprzemienne i praktyczną u nas, chodzi z inspektorami na kontrolę.
Ale już pobiera wynagrodzenie, już pracuje.
I już pobiera wynagrodzenie.
Nie są łamane prawa pracownicze tej osoby.
No tutaj nie są, nie.
<laughs> Nie, no to oczywiście już, to oczywiście już w kategoriach żartu.
My musimy tutaj szczególnie zwracać na to uwagę. No, cała aprowizacja, więc jak jest w hotelu inspekcji pracy w tym ośrodku, no to też inspekcja pokrywa. Także dosyć duże koszty są związane z tym, żeby wyuczyć inspektora pracy. No i na końcu zdaje egzamin państwowy. Jeżeli zda, no to jest młodszym inspektorem pracy.
Trzeba mieć tak zwanego nosa, prawda, w tej pracy też.
No tak, to jest...
Nie dać się przechytrzyć, tak? Przychodzi, nie wiem, młody inspektor na kontrolę do danego zakładu pracy, pracodawca mówi, nie, u mnie jest w porządku, pokażę 1/3 kwitów, tak? On mówi, aha, okej, dobra, wychodzę, zamykam drzwi.
Tak, no jak w każdym zawodzie jakaś tam osobowość musi być. Wiemy, jak to jest, nikt z nas nie lubi być kontrolowanym, a więc każdy tutaj próbuje przemycić swoje racje. No inspektor pracy musi być na tyle obiektywny, żeby nie dał się sprowokować żadnej ze stron, bo i pracownicy też potrafią kombinować, że tak powiem kolokwialnie, żeby inspektor złapał, że są nieprzestrzegane jakieś przepisy, żeby ukarał pracodawcę. No musi tutaj mieć trochę doświadczenia, wyczucia. No, często zdobywa się to wyczucie właśnie z doświadczeniem, ale no, takie metody, z takimi metodami ma do czynienia, jeżeli chodzi o kontrolę, że jeżeli są sprawy wątpliwe, no to nie feruje żadnego wyroku, tylko ewentualnie, jak mówimy, sprawę kierujemy do sądu, niech to sąd zdecyduje.
Chyba jeżeli pojawiacie się w danym zakładzie pracy, nie jesteście mile widzianymi gośćmi, prawda?
No powiem tak, odczucie mamy zupełnie inne, że jesteśmy mile widziani, bo tak przynajmniej na zewnątrz manifestują pracodawcy, ale mamy tą świadomość, że no, nikt nie lubi być kontrolowany i to może być różnie.
Bo zawsze być może coś się gdzieś znajdzie, tak?
Pod powierzchnią może są inne emocje.
Powiedział pan, że właśnie w obecnych czasach wy macie dużo pracy. Kiedy na rynku pracy źle się dzieje, no to wiadomo, że tych skarg jest więcej. Proszę powiedzieć, czy właśnie to, o czym wspomniałem na początku naszej rozmowy, no jest to w gestii uchwałodawcy, ale tak zwane umowy śmieciowe. Wy nie możecie chyba już, jeżeli pracodawca ma możliwość zawarcia umowy śmieciowej, bo mu uchwałodawca daje taką możliwość, no to wy nie możecie chyba w to ingerować, czy możecie właśnie? Proszę wytłumaczyć.
Tak, mamy możliwość tutaj ingerowania. Oceniamy, czy umowa cywilnoprawna, mam tutaj na myśli umowę zlecenia czy umowę o dzieło, nie ma charakteru umowy o pracę. Jest to tylko próba obejścia przepisów i została tak nazwana. Natomiast faktycznie ten pracownik wykonuje pracę tak jak pracownik. Z tym, że wielokrotnie w sądach Inspekcja Pracy przegrała, bo mamy taką możliwość, że występujemy z urzędu o przekształcenie dotychczasowej umowy zlecenia na umowę o pracę. Niemniej w sądzie sprawa może być różna, ponieważ jedna ze stron, no głównie tutaj chodzi o pracownika, może powiedzieć, że on jest zainteresowany, żeby jednak to była umowa zlecenie, bo jest świadomy, że nie ma tam wszystkich uprawnień związanych z kodeksem pracy. No i przy swobodzie zawierania umów, no sądy najczęściej przychylają się do tego, co ustaliły dwie strony, a więc ten potencjalny pracownik i czy zleceniobiorca i zleceniodawca. Natomiast no, mamy tutaj możliwości, żebyśmy inicjowali takie procesy sądowe o ustalenie stosunku pracy. Ale najczęściej no, praktyka tutaj wymusiła taką sytuację, że staramy się, jeżeli już kierujemy sprawę do sądu, to żeby ten zainteresowany również był zainteresowanym, żeby nazwać to jako stosunek pracy. A więc składa oświadczenie, że jest zainteresowany, żeby to się przekształciło w stosunek pracy. No inspektor pracy w ten czas ma większe możliwości przedstawienia przed sądem racji, że to jest tylko próba obejścia przepisów, no, żeby zaoszczędzić no, przede wszystkim tutaj na tych opłatach.
I w takich przypadkach jak kończą się takie procesy?
Są to procesy, bym powiedział, nawet długie. Jedną taką sytuację mieliśmy, gdzie 3,5 lata walczyliśmy z firmą z Międzyrzecza, no ale później, pomimo że się ten pracodawca odwoływał do sądu, chyba z kasacją najwyższego, to została utrzymana w mocy, no i ci pracownicy otrzymali umowy o pracę.
No, dla takiego pracodawcy z czym to się wiąże, jeżeli przekształcacie przed sądem umowę z umowy zlecenia, z umowy o dzieło na umowę o pracę?
No, ma później sporo kłopotów, zwłaszcza tych kłopotów księgowych, bo musi dostosować wynagrodzenie do tego co najmniej minimalnego. Z tego tytułu musi odprowadzić składki ZUS-owskie, musi też zmienić opodatkowanie tego pracownika, więc to księgowi mają najwięcej tutaj do pracy. No i te instytucje muszą być powiadomione, jak Urząd Skarbowy, ZUS, o tym, że następuje korekta związana właśnie z wyrokiem sądowym.
A właśnie wracając do tych wyroków, one w większości sąd jest przychylny pracownikowi czy pracodawcy? Czy nie można kategoryzować?
Nie można tutaj w ten sposób kategoryzować. Sąd stwierdza, jaki był charakter pracy. No przede wszystkim takim największym argumentem za umową pracy to jest podporządkowanie tego pracownika. Ktoś wydaje mu polecenia, pomimo że jest napisane tam jakiś charakter pracy w tym umowie zleceniu, to on wykonuje zupełnie coś innego. Jest kierownik, jakiś przełożony, jest ten rygor czasowy, że od godziny do godziny, przepraszam, dodatkowo jeszcze są jakieś wyciągane konsekwencje. Jeżeli czegoś tam nie dotrzyma albo się spóźni, to przemawia za tym, że jest to umowa o pracę. No i oczywiście wykonuje na rzecz tego pracodawcy za wynagrodzeniem.
Inspektorzy pracy także uczestniczą w tych wszystkich procesach sądowych? Czy ich jest dużo?
Nie, dużo, dużo nie ma, dlatego że właśnie pracownicy nie są często zainteresowani tym, żeby właśnie przekształcać. Myślę, że się boją, że jeżeli doprowadzą do tego, że będą mieć umowę o pracę, to może stracą w ogóle tą pracę. I jakoś takiego zainteresowania ze strony pracowników nie ma. My z kolei, jeżeli widzimy,
A ze strony byłych pracowników, jeżeli
też nawet nie ma. Też nie ma, nie przychodzą. My często to się odbywa, jeżeli jest jakiś wypadek i ktoś pracuje na umowę zleceniu, to ewentualnie by chciał, żeby to była umowa o pracę. Ale od 2002 roku zmieniły się przepisy, że takie wypadki są traktowane jak wypadki przy pracy. No i w związku z tym już też ta liczba zmalała. Głównie chodzi o takich, którzy pracują w oparciu o umowę o dzieło. Nie mają nic, żadnego ubezpieczenia i w ten czas ewentualnie jest to sytuacja, gdzie by mogli powalczyć. Ale tego dużo nie ma.
nie ma.
Nie ma. No niestety nie ma. Wydawałoby się.
Wydawałoby się, że jest to nagminny problem.
Nie, myślę, że jest tak trudno pracę, że ludzie się boją walczyć, bo to jest jakaś walka przed sądem. No i to różnie może się skończyć. Chcą mieć jakiś zapewniony byt, chociaż na jakiejś tam minimalnej stopie, ale jednak mieć stały jakiś dochód i myślę, że dlatego nie ma. Boją się po prostu.
Czy pan jako doświadczony inspektor z długoletnim stażem patrzy, jak właśnie patrzy w przyszłość, jeżeli chodzi o rynek pracy, o prawa pracownicze? Będzie lepiej, czy będzie coraz gorzej? Czy wy jako inspektorzy będziecie mieli więcej pracy, czy mniej?
Ja myślę, że to wszystko zależy od gospodarki. Jeżeli gospodarka się dźwignie, będą w miarę partnerskie układy między pracownikiem a pracodawcą, to będzie coraz mniej tych nieprawidłowości. Jeżeli będzie taka sytuacja, jak jest, że będzie walka o każdą pracę, no to się może różnie skończyć. Zresztą widzieliśmy, jak Weszliśmy do Unii Europejskiej i sporo, zwłaszcza młodzieży, wyjechało na zachód, a więc był taki dyktat, bym powiedział, bardziej pracowniczy. No to zdecydowanie te przepisy były bardziej, bardziej szanowane i przestrzegane. Później jak było odwrotnie, to może trochę mniej, chociaż nie można też powiedzieć, że jest jakiś taki wysyp nieprzestrzegania tych przepisów. No jest to takie, bym powiedział, stabilne, ale bardziej tutaj w tych zakładach małych, no zwłaszcza tutaj chodzi o ewidencję czasu pracy i to wynagrodzenie, przekładanie się na wynagrodzenie jest nie zawsze dochowane. Ale trudno tutaj wyrokować. Myślę, że gospodarka zadecyduje. Jeżeli będzie dobrze się rozwijać Polska, to i będą miejsca pracy. Jak będą miejsca pracy, będzie pracodawcom zależeć na pracownikach, no więc będą szanowane, przestrzegane wobec nich przepisy.
A z pańskiego doświadczenia, kiedy było najlepiej? Był taki okres, że no wy mieliście mało pracy, bo pracownik był szanowany, był potrzebny i pożądany.
To znaczy tak, my mamy, bym powiedział, <laughs> jako chyba nie wiem, zresztą każdy zawsze mówi, że najlepiej tam, gdzie go nie ma. U nas jest zawsze dużo pracy, bo nie tylko mamy te interwencyjne, bo tu mówimy przede wszystkim o takich interwencyjnych jakichś tam kontrolach, ale mamy też i inne zadania, gdzie wykonujemy plan kontroli.
Interwencji.
Na nudzenie się u nas nie ma czasu.
I nie będzie.
No i raczej chyba nie będzie. Nie, to się nie zapowiada. Jakoś inspekcja pracy, niezależnie od tego, czy to jest w Polsce, czy w Niemczech, czy gdziekolwiek, praca jest dla inspektorów pracy. No bo ktoś musi czuwać nad przestrzeganiem przepisów w relacjach między pracownikiem a pracodawcą, a wiadomo, że ten pracownik jest tą stroną słabszą, no więc musi mieć wzmocnienie od strony państwa. A tym wzmocnieniem to jest właśnie inspekcja pracy.
To dobrze, że właśnie jest ktoś, że pracownik może się do niego zwrócić. Oczywiście, jeżeli są łamane jego prawa, a nie jeżeli chce naciągnąć na przykład.
Tak. Tak, ale muszę też powiedzieć, że jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, to w Państwowej Inspekcji Pracy, w ogóle w Polsce, tak samo i u nas w Gorzowie i w Zielonej Górze, bo okręg mieści się w Zielonej Górze, są udzielane bezpłatne porady prawne. Także każdy może przyjść od godziny 8 do 14 i codziennie tak od poniedziałku do piątku uzyskać informacje, ewentualnie rozwiać jakieś tam wątpliwości co do jego sytuacji, a w najgorszej sytuacji zostanie mu poradzone, żeby złożył skargę.
Codziennie?
No i inspektor pracy stwierdzi, czy faktycznie tak jest, jak on mówi, czy jest zupełnie inaczej.
Oczywiście opinie prawne dotyczące kodeksu pracy i pracy, nie tam, że chcemy się rozwieść.
Kodeksu. Tak, tak.
I <laughs>
Nie, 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 nie. Tak, zastrzegam, że tak, mówimy tutaj tylko o stosunkach pracy, a więc kodeks pracy. Niektórzy przychodzą z umowami cywilnoprawnymi, a więc umowy zlecenia, umowy o dzieło. To też w tym zakresie tutaj nie mamy kompetencji. W ten czas odsyłamy tylko do sądu, do sądów cywilnych.
Dziękuję bardzo, panie kierowniku, za przybycie do studia.
Miło mi było. Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Ireneusz Pawlik, kierownik oddziału Państwowej Inspekcji Pracy w Gorzowie, był Państwa moim gościem. Dziękuję bardzo, miłego dnia Panu życzę.
Dziękuję bardzo.
Państwu również. Krzysztof Bąk, do zobaczenia.